Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak zawsze, w każdy poniedziałek o godzinie 7 rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Marta Łanecka. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szyciowe live'y. W dzisiejszym odcinku Szyciowych Wiadomości pokażę Ci, jak odszyć podwójny karczek, na przykład w koszuli damskiej albo w koszuli męskiej, tak aby wszystkie szwy, zarówno szew łączący karczek z tyłem, jak i szwy barkowe były ukryte. Mam przygotowany tył oraz mam przygotowane dwa skrojone karczki. W górnej części, na środku tyłu, na linii złożenia wykonuję malutki nacinek. Nacinki wykonuję również na linii złożenia karczka. Jeden i drugi. Teraz tył mogę rozpiąć, karczki również. Tył rozkładamy i rozkładamy karczki. Żeby tutaj była widoczna prawa i lewa strona, na lewej stronie wyrysuję takie krzyżyki, xy, czyli tak, żebyśmy widzieli prawą stronę. Jeden karczek przykładam prawą stroną do prawej strony naszego tyłu. Nacinek na nacinek i przypinam. Zobaczcie. Wygląda to w tej chwili w ten sposób. Natomiast w tej chwili obracam koszulę na lewą stronę i drugi karczek przykładam prawą stroną do lewej strony naszego tyłu. I jednocześnie tymi samymi szpileczkami, zobaczcie, nacinek na nacinek i tymi samymi szpileczkami przypinam, ponieważ tutaj szew Będzie trzymał i jeden karczek, będzie przyszywał i jeden karczek, i drugi karczek jednym szwem. Zobaczcie, wygląda to w ten sposób. Po zszyciu te karczki ułożymy do góry i zarówno z lewej strony naszej koszuli tutaj będzie prawa strona karczka i z prawej strony naszej koszuli będzie również prawa strona karczka. Przyszywamy. Zobaczcie, tak wygląda tył koszuli od lewej strony, tak wygląda tył koszuli po prawej stronie. I tutaj już ten szew jest schowany. Teraz będziemy chować szew barkowy. Przykładam przód koszuli prawą stroną do tyłu, prawą stroną do prawej. I najpierw spinam, zobaczcie, tylko jakby zewnętrzną część karczka. Prawa strona do prawej. Teraz muszę się do tego karczka, ten wewnętrzny karczek, muszę obrócić w tą stronę i przyłożyć prawą stroną do lewej strony mojego przodu. Zobaczcie. I przypiąć. Wyciągnąć sobie to, czy to linią dekoltu, czy linią pachy. Spróbujemy linią pachy. Znaczy spróbujemy linią dekoltu, będzie prościej. Zobaczcie. Znowu tutaj jest przyłożony wewnętrzny karczek, jest przyłożony prawą stroną do lewej strony naszego przodu, a karczek zewnętrzny jest przyłożony prawą stroną do prawej strony naszego przodu. Zobaczcie, wygląda to w ten sposób. Przód znajduje się pomiędzy dwoma karczkami. Tu mam jeden karczek, drugi karczek. On jest tak wywinięty. A tutaj mam przód. Ja to wywinę w tej chwili, żebyście widziały dokładnie, O co chodzi? Zobaczcie. Tutaj jest karczek wewnętrzny, a tutaj jest karczek zewnętrzny. I teraz do tak spiętego karczka dostaję się od linii dekoltu, wyciągam cały szew i będę tutaj zszywać. Jeden szew ramieniowy mój już jest odszyty tak, że szwy są w środku karczka. Zobaczcie. W ten sposób. To jest prawa strona mojej koszuli, to jest lewa strona mojej koszuli. Drugi szew odszywamy w ten sam sposób i tutaj szew ten należy wyprasować.
Mam nadzieję, że już wkrótce informacje, które przekazałam Ci w tych szyciowych wiadomościach, wykorzystasz w swoich szyciowych projektach. Do zobaczenia w następnych szyciowych wiadomościach.